Youth, you'd lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town.
Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony oczywiście Chmielson, to jest jak widzicie dokładnie kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed Rogue. Kontynuujemy oczywiście nasze przygody, poczynania w Nowym Jorku póki co, zobaczymy jak to dalej się potoczy, gdzie dalej. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zabiliśmy tą babeczkę asasyńską, której znowu kurwa zapomniałem, ale to była postać, która w ogóle nie, nie, nie zapadła mi do głowy i, i ogółem rzecz biorąc nic z niej nie, nic jej jako, jakoś specjalnie jej w ogóle praktycznie nie wspominam, oprócz tego, że tam w posiadłości Connora, jak pamiętacie, tam gdzie Connor działał w trójce, to tam praktycznie były, była, ona nas szkoliła, to tyle z niej pamiętam, ale zabiliśmy ją, lecimy dalej, nie wiem gdzie dalej. O, północny Atlantyk, ta, lecimy na północny Atlantyk. E, co chciałem powiedzieć o tej serii w ogóle, powiem wam szczerze tak, bo mnie cały czas takie właśnie nachodzą myśli, co jest kurde lepsze, tak się z, pod względem asasynów w tym roku, czy może Rogue, czy Unity, bo też wiem, że wiele osób pytało mnie o to. Powiem wam szczerze, że kurwa obydwie gry, nie ukrywając się szczerze, są no... Unity jest chujowe, tego nie <laughs> ukrywam tego, bo Unity jest chujowe naprawdę moim zdaniem. A Rogue?
The Atlantic, Sam.
Bardzo, bardzo średnia gierka.
Assassin expedition.
Go team!
Nie, nie chcę mówić, że jest lepsza od Unity, bo jakoś specjalnie nie jest lepsza. W ogóle praktycznie chyba nie jest lepsza, bo w sumie ma niby przepływ kontentu i w ogóle masę kontentu praktycznie, przejdzie szybka podróż, tak? Ale no powiem wam szczerze, no po samym fakcie, że nawet mi się tutaj nie chce statkiem płynąć, gdzie w czwóreczce zawsze mi się chciało statkiem płynąć i zwiedzać w ogóle coś, wszystko, obczajać sobie, to tu kurwa mi się jakoś nic nie chce, więc no niestety jakoś mnie ten asasyn nie uwiódł specjalnie, prawie w ogóle. Mm, no i też długi jakoś specjalnie nie jest, bo ile jak w to gram dopiero kurde pięć sześć godzin, ale to już końcówka gry jest praktycznie, także no jakoś mega pod względem długości gry nie wyrywa z butów.
Master Cormac. To what do I owe the pleasure?
I was stopping to restock my ship when I heard the talented Captain Cook was here. We have a word.
At your service, as always.
I'm looking for a man. Captain Louis-Joseph Gauthier, Chevalier de la Verendrye.
The Explorer. I have heard of him and his illustrious family.
I must see him.
Ah, <laughs> send him my regards. Or not.
He sailed east a few days ago on a heading to Anticosti.
Mm, indeed.
I would advise caution.
Oh, I've been there before.
Then, I bid you good fortune. I will be sailing past Conception Bay, should you require further assistance.
Much obliged.
Czyli naszym celem będzie Chevalier póki co.
Pleased, Shay, what you did in New York. Yeah, it's only a matter of time now before order is restored.
New York was never orderly, Gist. With hope gone. Perhaps.
It couldn't have been easy for you, my lad, but you did what you had to do.
I keep telling myself that
We're almost rid of the assassins in New York, and it's not as if the Hellcat didn't try to make you wear a pine overcoat. You had no other choice.
I chose to cast my lot with the Templars.
And we are glad you did, Shay. Who knows? Had you not, you might have found yourself at the end of Master Kenway's blade.
Or yours.
That's the spirit. Look, Shay, by killing Hope, you not only saved yourself and half of New York from the assassins' poisons, you also learned the path we must take next. Now our task is simple. Prevent a group of paper skull killers from destroying another city. All in a day's work.
Hmm, dzień jak co dzień, kurwa. Norma. Normy muszą być spełniane.
There may be an alternate route to the west!
Co jest, co jest? O, no to trzeba było krzyczeć tak, że mam tutaj wylądować sobie.
Anticosti is famed for its shipwrecks. They likely believed no one would venture into such dangerous waters.
No, czyli kurwa, pilnujcie mi mojego Morrigana, a ja wychodzę na ląd, obczaić teren. Znajdź przywódcę przestępców. Hmm. Unikaj otwartego konfliktu, także no, to się nie uda na sto procent. Nie moim systemem grania. Wyjdę na to drzewo teraz, czy nie? No, wyjdę. Dobra, i to się chodziło A, okej, tak. Świetnie, i tu pięknie. Cholera, jakiś wysoki ten fort strasznie. Strasznie wielki on jest. Znaczy wysoki. Nie wiem czemu tak akurat, ale okej. Hmm.
Overrun with redcoats if we hadn't found him out.
Makes you wonder how many other rats riddle this island.
Chłopcze, chłopcze, chcesz coś powiedzieć? Tamten typo to w ogóle nas... Kurwa, czekajcie, jak ja mam w ogóle... Ja nie mam patentu, jak przyatakować tego typa i go okraść, bo nie wiem, czy tu zależy mi po prostu, no wiecie, no... Okra... Okradzeniu go, okra... Ojebaniu go po prostu po cichu, czy też nie?
Nothing but blasted symbols and nonsense. That French devil was always one for secrets.
O, okej, dobra. Czyli tak to miało wyglądać. Wracamy na Morgana.
Better head back to the Morgan.
Prosty to był wręcz system, nic tutaj trudnego nie było.
Stop! Do not let him get
Nie zatrzymam się, kurwa, na twoje wołania, człowieku. Weź, weź ochłoń. Ała! O stary, uhuhu. Granatami we mnie? We mnie to czy to tak we mnie, kurwa, granatem? Antek, co ty pojebawszy? O kur... Wow, ja chcę do wody, ja chcę do wody. O kurwa, zawsze to chciałem zrobić. Idź, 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 idź. Udało się. Nie tak jak za bardzo chciałem, no ale udało się.
Taking heavy damage, sir!
Hold fast! We wait for the captain!
Jest już kapitan, już jestem z powrotem. Trzeba było walczyć, a nie. Optasie.
Captain has the helm.
Loose and trip to top gallant.
Na otwarte morze zwijamy.
You'll have
Kurwa, ale nas obstawili.
Set sails! Make haste!
Ała. Oj, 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 oj.
The Royal Navy!
I still can't get used to it. King George's men will take care of the pirates.
Co, jeszcze oni chcą mnie atakować?
We've got our own battles to fight.
O. Tak, oni przyjmą falę uderzeniową. Drifty. To są te akcje, które my lubimy, dokładnie. Uciekamy, nie? Już niedaleko do strefy bezpiecznej.
That was a far closer escape than I'm comfortable with, but we have what we came for.
Then we know where de la Verendrye's ships are headed?
Not quite, but we have the means to find out. We'll need Cook to interpret these maps.
Then we should set sail for the coast of Newfoundland.
No to kij. Misję wspomnienie trzecie ukończone. Lecimy wspomnienie w czwartym. Nowa... W... Gdzie? Nowej Finlandii? Nie wiem, co on tam pierdoli. Gdzieś mamy lecieć. O kurwa. <laughs> Chyba, chyba ktoś był zanieczeźwiony z myślą, że... Ja serio? Ktoś myślał, że ja przepłynę aż tyle? siedem kilo... Co kurwa? siedem kilometrów mam płynąć? Nichuchu, tutaj, do Tery Nowej, z Tery Nowy dopiero. Rzecz nie będę siedmiu kilosów płynął statkiem. To czy to by mi normalnie zajęło tyle, że uuu, hu. Od tego jest szybka podróż właściwie, no. To jest to, to jest to. Jednak to ma sens, ukryty. Dobra. Hmm, ile mamy? dziewięćset metrów. A, to lajcik. W lewo i później w prawo jesteśmy na spocie. Pogadamy z kukiem, kokiem, kokiem, kokiem i będziemy atakować na kapitana, nie? Czy tam jak mu było? No tego asasyniacza. Yo ho, yo ho. Yo ho, yo ho, la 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 la. Mm, zaraz się wpierdolę w lodową górę. I co wtedy będzie? Pierdolcie się, nie ulepszam nic. Nie ma na to czasu, ni chuchu, żeby kurwa coś ulepszać. A już nie mówię o pieniądzach.
Master Cormac, I didn't expect to see you again so soon.
I found de la Vérendrye's travel plans, but the devil used some kind of code. I, I can't figure it out. Maybe you'll have better luck.
How strange. It is a very old cipher. I have seen it once before. I could draw you a map.
Or you could accompany me. Help me find de la Verendrye.
An urgent matter, then. Very well. We shall sail together again.
Kurwa, nie na moim. Patrzcie, jak wygląda jego stateczek, stateczek, statega. Patrzcie, jak wygląda mój stateczek.
I gather you have some history with our friend de la Verendrye?
A history of instant loathing. I should have known not to trust my friends who embraced such a wretch.
My goodness, what could this fellow have done to inspire such enmity? I know him only as one of a family of explorers, extending the boundaries of the known world.
Did you hear that?
Cannon.
Słyszałem.
Deep within the fog.
Could it be de la Verendrye?
Perhaps. This is a secret expedition. They won't be keen to leave any witnesses to their voyage.
Ship ahoy!
A fleet captain!
O kurwa.
They found him!
Let us hope we are not too late.
Tylko pociski słyszałem.
Serious disadvantage.
We're gaining on them. Morgan won't let us down.
O kurwa. O, to ciekawie. Tego to się w ogóle nie spodziewałem, że to akurat... Wow, nie jest, my nie jesteśmy faktycznie gotowi na takie akcje. Ale nasz statek jest dużo szybszy. To jest jedyny pozytyw w sumie. Bo oprócz tego, że jest szybki, nic innego w sumie nie robi. Szybki, zwinny i... Ale damy radę chyba, nie? Kurwa, ale wiksy się dzieje, dzierżą normalnie. No, jeszcze ogniem ich możemy przysmolić troszeczkę. Przyjarają się. Chłopaczyny. Dobra, ten jeden będzie jakoś tak ściągnięty zaraz. A ten drugi to tam jakoś damy z nim radę sobie, nie? Nie ukrywam, że najchętniej to bym się w niego wpierdolił. O kurwa. Tak perfidnie bym się w niego wdupczył. No, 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 dawać na tej kartaczownicy jebaniuśkiej. Dobra. Dobra, to jest zupa z bobra. Kurwa, nie mamy żadnego moździerza.
Fire, fire, no. Tak się robi misję. Ała. Kurwa, ja już normalnie nie widzę, co się dzieje momentami już. Oho! Ała. Abordaż? O kurde, dobra. Au, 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 au. O, to zabordażować nas chcieli. Coś wam to, panowie, troszeczkę nie wyjdzie, nie ukrywajmy. Bo w, niestety w walce takiej lądowej jestem dużo mocniejszy od was. Zaraz mi pół załogi wybiję, kutasiarze. Dobra. On leci w takim razie na ulepszenie, na... Na po prostu naprawę stateczku. Dokładnie tak. W takim układzie został nam teraz ten najlajtowniejszy chyba, nie? Ten, którego, któremu... No dokładnie, nic nie zostało, bo przypierdolił w nas ten mocniejszy, o tyle dobrze jest. Myk, już po was. Chopaczyny. Chopaczyny chciały mnie zniszczyć, aha. Wiem, że myśleliście, że nie dam rady, <laughs> hehe, a dałem.
Mates out! Let's go! Brace!
Brace for impact, impact, czy jak to tam woli. Jebitnie, niszczmy ich już.
Sent to bedevil us.
It won't slow us down for long. Perhaps it will help us take them by surprise.
Brace! It's an ambush!
Steady the ship!
O kurwa, jestem tego się nie spodziewałem.
Where are they?
No to zaraz z nas będzie tyle, że...
That's all I know.
Let out Some sail!
Full sails!
Założę się, że za tą, za tą górą gdzieś się ktoś kryje. O, tam są.
Iceberg smack!
W ogóle... Yy...
Irksome to the last. De la Verendrye must have stayed behind to stop us.
And no doubt volunteered for the job.
No i co, widzę ich i kurwa, co mam z nimi zrobić? Ała! Co ja mam zrobić? Zniknął mi w ogóle nieruchom sokoła, no to o kurwa. To będzie trudne. W takim układzie. Przeprowadź abordaż na sokole? O kurwa. To nam troszeczkę czasu może zająć. No nie ukrywajmy się, nie dość, że zadupca jak powalony ten statek, to jeszcze kurde ma życia jak nie wiem ile. Dobra, kontratak musi być. Wymiana ognia szybka. Szybka, nie szybka. Jednym strzałem ile im bierzemy? Około jednego paseczka, nie? Półtora paska max. No to trzeba jeszcze tak z piętnaście takich strzałsonów i może coś będzie z tego.
Get off the squall! Unfurl mains! Let's move!
No, lecimy za nimi. Teraz... Kurwa, oni nam uciekają, to jest główny problem. Próbują nam uciec z tym sokołem. A też z moździerza, jakbym na przykład chciał ich walnąć, no to nie walnę ich z moździerza, bo nie mam moździerza, no. O, tak, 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 dobrze myślicie. Teraz was podjaramy troszeczkę. Dobrze się jaracie. Nie powiem, że nie. Już, już troszeczkę mniej was zostało.
Give me some speed!
Do przodu, do przodu, panowie. Lecimy z tym tematem. Lecimy z tym sokołem. Już ich malutko mają życia w ogóle. Co, że niby niski level miałem do tej misji? Przecież nie jest jakoś w kurwę trudno.
Fire! Blues down! Catch some wind!
Iceberg is
To, że niszczy góry lodowe, to nie znaczy, że ma... O kurwa, coś go zakręciło. Hoptasia. Zmiotło nim troszeczkę jak normalnie nie wiem kim.
Taking damage!
Douse the royals and talk!
Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz... O kurwa. No, dawajcie, tutaj, tutaj. Wow, coś... Ale go przekręciło. Dobra, wchodzimy na... W takim razie na statek. Zabić tego
Don't sink her! We still need to love her!
chłoptasia. Takim naszym małym Morriganem ściągniemy taki stateczek. Dobra, przyciągać go albo nas do niego. <laughs> Haha, jak oni to robią, to ja nie wiem. Bo mi się nie chce po takim zimnie kurwa chodzi. No dobra. Jak już wyszedłem, no to jeszcze tam wbiję do niego na statek perfidnie. Zabij de la Varendeja.
You think you can best me, boy?
Tak, tak, też mi się zdaje.
J'ai pratiqué longuement avec mon fusil. Je l'aurai dans le mille cette fois-ci. You have gone soft, Shay. Is that all a Templar can do? Give up your foolish...
Mogę cię... O, świetnie. Hodowco kapusty.
So, Cabbage Farmer, are you still convinced the Templars are right?
Convinced to the end.
Oh!
You bastard! Achilles and Liam have already headed north!
Hope was right. <laughs> I do make a good distraction.
Ah! Thanks for your help, Captain Cook.
You're welcome, Captain Cormac. Sailing with you is certainly, um, interesting.
Well, trouble does seem to find us, it's true.
Uh, tell me the truth. Are you fellows with a larger organization? The Board of Admiralty. You take your orders directly from His Majesty, don't you?
We couldn't tell you, even if we were.
You should have these maps. De la Verendrye won't need them anymore.
We'll contact you in regards to sponsoring future voyages, Captain.
Much obliged.
Okej, czwarte wspomnienie ukończone w takim układzie. No, no i nic, lecimy z piątym chyba, nie? Zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Chociaż odcinek już troszeczkę trwa, więc... Dobra, wiecie co, ja myślę, że faktycznie zakończę może odcineczek, bo troszeczkę trwa. Lecimy oczywiście w następnym odcinku do Liama i do um, naszego Bosiaka i w ogóle zobaczyć, co tam, gdzie oni płyną, odnaleźć tą świątynię. A tymczasem mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie na grupę na Facebooku, do której link jest w opisie, oraz rejestrujcie się z refa, który jest w komentarzu. No a to by było tymczasem na tyle. No i cześć wam wszystkim.